Kolonia w dużym stopniu składająca się z Polaków mieszkających w Niemczech, częściowo również kibiców, którzy przyjechali z kraju, między innymi z Częstochowy i z Wisły właśnie. I teraz wszyscy krzyczą Ci, Adam Ci! Daleko poleciał, daleko poleciał Małysz, ale czy to wystarczy do zwycięstwa, to będzie zależało oczywiście od Jakuba Jandy. 132 metry. Czy da mu to w tej chwili prowadzenie? Jeszcze się nad tym trzeba zastanowić, bo przewaga nad Morgensternem, ale Morgenstern spadł dalej, nad Jussilainenem była 4,5 punktu. Myślę, że powinien być pierwszy w tym momencie, ale poczekajmy na to, co powiedzą sędziowie. Sędziowie mówią, proszę Państwa, 4 razy 18,5 raz 19, a więc 3 razy 18,5 liczy się do punktacji 132 metry. Jest Adam pierwszy! Jest pierwszy!